Witam, witam moje kochane. Szalona jestem, wiem, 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 ale chciałam Wam pokazać w ogóle, poza tym, że my mamy tutaj piękne sukieneczki, prawda Iwciu? To jeszcze są bardzo fajne, eleganckie dresy, słuchajcie, bo zanim pojedziemy sobie na to nasze wesele, przyjęcie i tak dalej, to pewnie przydałby się dresik do samochodu, no nie? Tak na sportowo ewentualnie. I mamy właśnie taki w bardzo ładnym odcieniu śmietanki z kapturkiem. Tutaj ma zawiązywany paseczek, troczek, to jest taki, że się reguluje. Ja akurat mam 38 na sobie, ale są w różnych kolorach, już Wam pokażę. Taki i taki. I zaraz je przymierzę. Zobaczcie, to piękne baby blue. Mega fajny model. Do rozmiaru 42 są dresiki, fajne. Takie bym powiedziała pętelkowe. Zobaczcie, mega. Tutaj jest taki kangurek, tylko kieszonki są tutaj, nie ma takiego kangura. Bardzo fajny dres, muszę Wam powiedzieć. Kolejny kolor. Oczywiście beż. Beż to jest taki glamour, słuchajcie, całoroczny. Całoroczny, bardzo fajny dresik. Tutaj ma logo. Naprawdę jest taki naprawdę jedyny w swoim rodzaju, bym powiedziała, jeżeli chodzi o gatunek. Bardzo fajny dresik. Ten jest w kolorku beżowym. Mega. Powiem Wam, że bardzo, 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 bardzo fajny. I one są w rozmiarówkach, nie? Do 42. A zobaczcie to piękne, pudrowy róż. Zobaczcie, bardzo fajny, słuchajcie. A jak się opalicie na brązowo, to w ogóle opalenizna, nóżka. Fajnie może wyglądać, mówię Wam. Bardzo fajny pudrowy róż. I wspomnę tylko jeszcze jedną rzecz, że to są dresy całoroczne. Jeśli macie ochotę, zapraszam w wiadomości prywatnej bądź stacjonarnie na Juliusza 1 Zduńska Wola. Buziaki, pa!